Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Ajan z karczmy Ajantisa i zapraszam na kolejną 176. tygodniówkę. A w dzisiejszym odcinku fanowska propozycja nekromanty w Diablo 3, lista kluczników, mniejsze zagęszczenie potworów w grze, zwiększone wymagane doświadczenie po 2250 paragonie, Świniobij w realnym świecie oraz Bashiok w Diablo 2. Brak nekromanty w składzie postaci Diablo 3 nie od dziś wywołuje smutek w sercach fanów drugiej części gry. Naprawdę szkoda, bo była to jedna z najbardziej charakterystycznych i wyróżniających się postaci w grze. Być może podczas nadchodzącego BlizzConu niebiescy ujawnią nieco więcej informacji na temat drugiego dodatku do Diablo 3, a w nim, kto wie, może zobaczymy właśnie nekromantę. No, tak czy inaczej producent mógłby wzorować się na opisie tej postaci przygotowanym przez pewnego gracza, który naprawdę włożył wiele wysiłku w opracowanie swojej wizji nekromanty. Przedstawił propozycję wszystkich umiejętności postaci wraz z pasywkami, a także kilka przykładowych przedmiotów legendarnych. Część umiejętności nawiązuje do tych znanych z drugiej części gry, więc starsi gracze poczują się jak w domu. Od jakiegoś czasu zdobycie Hellfire Ringa jest o wiele prostsze ze względu na zmianę dropu kluczników, ale mimo to zawsze warto mieć pod ręką ich listę wraz z przedmiotami, które wyrzucają po zabiciu. W linkach pod filmem odnajdziecie niewielką grafikę, dzięki której zapamiętanie szczegółów kluczników stanie się jeszcze prostsze. Blizzard nieustannie wprowadza w grze różne zmiany.
Vambora, vambora, descendo no meio daí.
O większości z nich gracze są lojalnie informowani, ale zdarzają się sytuacje, w których pewne modyfikacje wprowadzane są po cichu.
Vambora, vambora, vambora.
Według części fanów trzeciej części gry tego rodzaju zmiana wprowadzona została w kontekście zmniejszenia liczebności potworów w głębokich szczelinach, dzięki czemu Blizzard rozwiązałby problem lagów w grze.
Se você sair e voltar, Não, pode deixar lá.
Informacja o tej zmianie pojawiła się nawet w serwisie gildia.pl, chociaż przyznać muszę, że artykuł jest nieco tendencyjny i nacechowany w moim odczuciu nieco wyolbrzymioną krytyką poczynań projektantów gry. Mimo to zmiana zagęszczenia potworów dla wielu graczy nadal pozostaje legendą do czasu opublikowania odpowiedniej informacji przez niebieskich. Wydaje mi się, że gdyby liczebność potworów została wyraźnie zmniejszona, to fakt ten nie przeszedłby bez echa w największych światowych serwisach o grze, a póki co nie udało mi się odnaleźć żadnych wyraźnych informacji na ten temat.
Zapewne wielu z Was, którzy osiągnęli w swojej przygodzie z Diablo 3 750 Paragon, żyje w przekonaniu, że od tego poziomu kolejne awanse okupione są kosztem ponad 122 milionów punktów doświadczenia. Tymczasem okazuje się, że liczba ta na poziomie 2250 zwiększa się ponad dwukrotnie do niemal 230 milionów i rośnie z każdym kolejnym poziomem. Miliard doświadczenia potrzebny będzie do awansu na 9803 poziom, a link do szczegółowej tabeli znajdziecie pod filmem. Diablo 3 zostało zakupione przez ponad 30 milionów osób. Są wśród nich również knife makerzy, czyli osoby bawiące się w projektowanie i tworzenie własnych noży, a dowodem na to jest kosa opracowana przez jednego z fanów gry na podstawie legendarnego sztyletu o nazwie Świniobij. Starsi gracze zapewne wiedzą, że Bashioka w Diablo 2 nigdy nie było i nie będzie. Ale twórca moda do StarCrafta 2 zatytułowanego The Curse of Tristram umieścił go w grze jako jednego z upadłych szamanów. Oprócz bycia fajną ciekawostką jest to także dowód na to, że projektant moda nadal wytrwale pracuje nad swoim dziełem. I to wszystko w dzisiejszej 176. tygodniówce. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek już za tydzień, a jednocześnie mocno ubolewam nad kończącym się latem i nieuchronnym zakończeniem sezonu motocyklowego.